Co oznaczają te symbole? To robienie trzech oczek z jednego. I robi się to w następujący sposób. Przerabiamy oczko na prawo, nie ściągamy oczka przerobionego z drutu, nakładamy włóczkę na drut i przerabiamy go ponownie, to samo oczko znów na prawo. W taki sposób otrzymaliśmy, otrzymaliśmy trzy oczka zrobione z jednego. Przerabiamy na prawo, narzucamy włóczkę i przerabiamy ponownie na prawo. Mamy trzy oczka z jednego. Natomiast ten symbol natomiast oznacza zrobić trzy oczka z jednego, ale zamiast robić oczka narzuconego po środku, przerabiamy oczko lewe, nie ściągamy, przekładamy nitkę jedynie z tyłu drutu, przerabiamy oczko na prawo, znów przekładamy nitkę z przodu drutu, aby przerobić jeszcze raz oczko na lewo. Mamy zrobione trzy oczka z jednego. Jeszcze raz przerabiamy oczko na lewo, nitka z tyłu drutu, to samo oczko przerabiamy na prawo, nitka z przodu lewego drutu przerabiamy znów na lewo. Ten symbol występuje w całej książce jedynie w jednym schemacie, ale pokażę Wam go mimo wszystko, jak się przerabia. Rozwija się ten schemat w dwóch rzędach. W pierwszym rzędzie po prawej stronie przerabiamy oczka do punktu, gdzie on ma być, gdzie występuje nam ten dziwny symbol.
Dochodzimy do miejsca, w którym mamy przerobić tego dziwoląga. W rzędzie po prawej stronie mamy robić podwójne narzucenie, więc robimy jeden narzut i od razu drugi narzut, więc musimy owinąć drut pętelką dwa razy. Dochodzimy sobie do końca rzędu. Natomiast po lewej stronie dochodzimy do miejsca, w którym mamy podwójny narzut i przerabiamy następująco te dwa oczka. Jest tutaj napisane z dwóch oczek, z dwóch narzutów zrobić trzy oczka. Przerabiamy pierwsze na lewo, przerabiamy na prawo to drugie oczko i bez zdejmowania pętelki przerabiamy ponownie na lewo. Widzicie? To oczko tworzy nam taką dużą dziurkę. I jak już wspominałam, w całej książce jest ten symbol użyty tylko do jednego schematu. Ale a nuż widelec akurat właśnie ten Wam się przyda, więc wiecie już, jak się go robi. A co z tym symbolem? Jak się zapewne domyślacie, to oznacza zrobić pięć oczek z jednego. W miejscu, gdzie mamy zrobić to oczko, przerabiamy oczko na prawo, bez ściągania narzucamy jedno oczko, znów przerabiamy na prawo, narzucamy kolejne oczko i przerabiamy ostatni raz na prawo i wtedy ściągamy. Utworzyło nam się z jednego oczka raz, dwa, trzy, cztery i pięć oczek. To jest robienie pięciu oczek z jednego.
Przerabiamy na prawo bez ściągania. Narzucamy nitkę, przerabiamy ponownie na prawo, narzucamy znowu nitkę i przerabiamy po raz ostatni na prawo. Mamy pięć oczek zrobionych z jednego. Ten symbol to nic innego jak robienie siedmiu oczek z jednego. Jest to rozpisane tylko w jednym schemacie w całej książce. Rozpisane jest właśnie w taki sposób, ale to jest nic strasznego. Po prostu z jednego oczka robimy siedem. Przerabiamy go na prawo, narzucamy bez ściągania oczka z drutu lewego. Przerabiamy ponownie na prawo, narzucamy kolejne oczko, przerabiamy na prawo, narzucamy jeszcze jedno i zamykamy prawym oczkiem. Ściągamy wszystko i mamy dwa, cztery, sześć, siedem oczek. Jedno oczko stało się siedmioma oczkami. Tworzy to tutaj dziurkę i rozszerza się. Do zobaczenia w następnym filmiku.